Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj postaramy się omówić domy do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Zapraszam. Prawo budowlane jest bardzo zmienne. Otóż wprowadzono nam nowe prawo budowlane zmieniające życie wszystkich projektantów siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Okres przejściowy wprowadzenia prawa budowlanego miał trwać rok, czyli do siedemnastego września roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Niestety mniej więcej w kwietniu pojawił się pomysł Nowego Ładu i wywrócenie tegoż prawa budowlanego ponownie do góry nogami. I tak powstał artykuł dwudziesty dziewiąty punkt jeden a, w którym mamy zapisane: nie wymaga decyzji o pozwoleniu na budowę, natomiast wymaga zgłoszenia. Wolno stojący, nie więcej niż dwukondygnacyjny budynek mieszkalny jednorodzinny o powierzchni do siedemdziesięciu metrów kwadratowych, którego obszar oddziaływania mieści się w całości na działce lub działkach, na których został zaprojektowany, a budowa jest prowadzona w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych inwestora. Zatem zgodnie z tym artykułem możemy postawić budynek do siedemdziesięciu metrów kwadratowych w zupełnie uproszczonej procedurze zgłoszenia. Budynek może być dwukondygnacyjny. Ilość metrów kwadratowych powierzchni użytkowej nie jest stricte określana. Co więcej, mowa jest o budynku dwukondygnacyjnym. Zatem może to być piwnica i parter lub parter i poddasze. Jednakże wiele zastrzeżeń budzą inne zapisy prawa budowlanego, w których nie ma określonych, jasnych zasad, czy taki budynek będziemy mogli sprzedać, czy taki budynek da się skredytować, gdyż jasno w tym artykule jest napisane, że budowa jest prowadzona w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Zatem nie wiemy, co stanie się, gdy na przykład inwestor umrze. W takiej sytuacji bank zostaje z budynkiem, którego nie może sprzedać, ponieważ nie jest to już własna potrzeba mieszkaniowa. Zatem banki na dzień dzisiejszy nie chcą udzielać kredytów na tego typu inwestycje. Problemów jest znacznie więcej. Nie wiemy, co z rozbudową, nie do końca wiemy, co znaczy zaspokojenie własnych potrzeb mieszkaniowych. Czy gdy mamy mieszkanie, to budowa takiego budynku będzie zaspokojeniem własnych potrzeb mieszkaniowych? Czy jednak nie? Wątpliwości w tym artykule jest tak dużo, że szczerze odradzam prowadzenia procedury według zgłoszenia zgodnie z artykułem dwudziestym dziewiątym. Co więcej, na takim budynku nie musimy ustanowić kierownika budowy. Możemy taką funkcję przejąć sami jako inwestor, bez odpowiednich uprawnień, co także nie ułatwia kredytowania inwestycji. Jeśli chcielibyście wiedzieć cokolwiek więcej na ten temat, zapraszam do pytań w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć oraz zapraszam na kolejny odcinek.